Zawiść, podłość, hejt. Tak branża wędkarska <laughs> zareagowała na nowe wędki Hypertac. Ale myślę, że Majki wie, co robi. Także łapie udziały w rynku nie od dziś. Mam nadzieję, że firma jego będzie się rozrastać. Ja też sobie zakupiłem takie dwie wędki Hypertac H dwa. Mam nadzieję, że sobie za jakiś czas zakupię wędki Hypertac H pięć i będziemy robili rzeź na Wiśle. Sumów, sandaczy, szczupaków. No tu to chyba trochę przesadziłem z tymi sandaczami, ale kto wie. Zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że trochę szumu narobi filmem, który mam zamiar opublikować, bo nie, niestety niektórych dupy zapieką tam i to dość mocno.